Witam ponownie. Dzisiaj może zajmiemy się przećwiczeniem H T M L-a w praktyce. Ja tutaj mam tak, mam tutaj trzy pliki na dzień dobry. Plik H T M L, indeks H T M L sobie już stworzyłem. Mam tutaj dwa obrazki pokazujące Skodę Superb. I napiszemy sobie dzisiaj takie proste ogłoszenie do internetu. Zaczniemy sobie może od struktury H T M L-a. Na początku każdego ogłoszenia zawsze jest nagłówek, więc wstawmy sobie nagłówek. Proszę bardzo, jest nagłówek. Pod spodem wstawimy dwa zdjęcia naszego samochodu. I tak, wstawiłem tutaj obrazek i S R C, skrót od source, czyli źródło. Przejdźmy sobie do naszego folderu. No i tutaj mamy te dwa obrazki nasze. Ja bym chciał, żeby one były w jakimś odrębnym folderze, tak dla zachowania porządku. Więc tworzymy sobie nowy folder, nazywamy go na przykład I M G, czyli skrót od Images. I te dwa pliki zamieścimy sobie w tym folderze. Wracamy z powrotem do dokumentu i do naszego source. I teraz tak, jeszcze na chwilę przełączymy się względem tego naszego indeksu. Musimy dostać się do I M G i tutaj mamy dopiero dostęp do naszych obrazków. Więc jeszcze raz, musimy się dostać do I M G i dopiero mamy dostęp do naszych obrazków. Zapiszmy, sprawdźmy. Faktycznie obrazek się wyświetlił. Wstawmy sobie tutaj jeszcze drugi. I faktycznie jest drugi. Z tym, że one są troszeczkę za duże. Pomniejszmy je. Ustawimy szerokość do, dajmy na to sto pięćdziesięciu pikseli w jednym i w drugim obrazku.
I proszę bardzo, są one w dość takiej strawnej formie już. Dodamy jeszcze opis produktu, czyli przejdziemy sobie do nowej linii i pod spodem wstawimy sobie H dwa. Pod spodem wstawimy sobie jeszcze opis. Mamy już nasz opis. Chcielibyśmy jeszcze utworzyć specyfikację, więc przejdźmy sobie znowu do nowej linii. Napiszmy specyfikacja. I tutaj musimy stworzyć tabelkę. Tabelkę, mam nadzieję, pamiętamy jak się tworzy, czyli tag główny i do tagu głównego dodajemy wiersz, a w wierszu dodajemy kolumny, czyli piszemy T D. Ustalmy, że będą dwie kolumny. Ustalmy, że w pierwszej kolumnie będą nazwy atrybutów, a w drugiej kolumnie będą wartości tych atrybutów, czyli na przykład marka Skoda, model Superb i tak dalej, i tak dalej. Czyli tworzymy sobie drugą kolumnę i tu będziemy mieli nazwę atrybutu, a tu pod spodem będziemy mieli wartość. Zapiszmy, sprawdźmy. Dodajmy sobie tylko jeszcze border i widzimy nazwę atrybutu i wartość. Skopiujmy sobie to, tworząc cztery wiersze. I może zrobimy klasycznie marka, model, rok produkcji i czy zarejestrowany w Polsce. Dodajmy sobie od razu wartości.
Jak to odświeżymy, to widzimy, że nasza specyfikacja nam się wyświetla. Przejdźmy sobie jeszcze niżej. Przejście do nowej linii oczywiście. I kolejny nagłówek. Cechy. Pod spodem dodajmy może jakieś pozytywne cechy tego samochodu. Więc stwórzmy sobie listę. U L, przypominam, że to jest lista. A jeden element to jest li. Dodaliśmy trzy cechy naszego samochodu. Sprawdźmy. OK. Może dodajmy sobie jeszcze możliwość skontaktowania się z właścicielem, czyli jeszcze raz przejście do nowej linii. Tutaj powinno się wyświetlić pod spodem zadzwoń lub napisz e-mail. No ale jak w to klikniemy, nic się nie dzieje, więc musimy dodać znacznik A. Więc zadzwoń jest już w znaczniku A. I dodajmy sobie tutaj jakiś telefon. Żeby ustawić link jako numer telefonu, to piszemy tel. My sobie napiszemy numer kierunkowy, czyli plus czterdzieści osiem, zero zero zero, zero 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 i zero zero zero. To jest już teraz numer telefonu i w momencie, gdyby na urządzeniu mobilnym, na przykład komórce, jakaś osoba weszła na takie ogłoszenie i nacisnęła ten telefon, to będzie możliwość szybkiego wybrania numeru. My tymczasem zajmiemy się jeszcze adresem e-mail. Link do naszego e-maila został również zamieszczony w tagu A. Żeby zrobić coś takiego, to jak szybkie odniesienie do skrzynki pocztowej, to piszemy mail to dwukropek kontakt małpa net centrum kropka p l i jak zapiszemy i odświeżymy, to w tym przypadku po kliknięciu powinien się otworzyć jakiś klient pocztowy. Ja akurat tutaj nie mam żadnego zainstalowanego, więc mi się nic nie otwiera, ale w tym przypadku powinien się otworzyć jakiś Outlook czy coś takiego. W sumie wygląda to prawie fajnie, tylko że jak w to klikamy, to nic się nie dzieje, więc może zmieńmy to. Dodajmy u góry jakiś link, czyli A.
Href, czyli odniesienie. I chciałbym, żeby ten link odnosił do pierwszego obrazka. Czyli jak odświeżymy, to tego linka tu jeszcze nie ma, ponieważ myśmy tutaj nic nie wpisali. Gdy wpiszemy tutaj test i odświeżymy, to w tym momencie widzimy test i możliwość przejścia do obrazka. Ale ja bym chciał, żeby po kliknięciu w ten obrazek kierował on do pełnego obrazka, do pełnej wielkości tego obrazka. Tak więc, żeby to zrobić, to zamiast tego test wstawimy sobie tutaj ten pierwszy obrazek. I tak samo zrobimy w przypadku drugiego, czyli piszemy href, czyli odniesienie. Umieszczamy sobie tutaj drugi obrazek i chcemy, żeby ten obrazek, który ma source, czyli swoje źródło tutaj, żeby on po kliknięciu do tego źródła poszedł. I zobaczmy. Jak klikniemy, no to w sumie prawie dobrze, on kieruje do pełnego obrazka, ale tu trzeba klikać wstecz. To jest troszeczkę niewygodne, więc wstawmy sobie tutaj przejście do nowej karty. W tym celu do tego naszego A dodamy jeszcze atrybut target, czyli sposób przechodzenia i wpiszemy blank, czyli nowa karta, czyli w tym momencie w tym naszym pierwszym obrazku, czyli w tym Skoda jeden, po kliknięciu powinniśmy zobaczyć ten sam obrazek w nowej karcie. I proszę bardzo, w nowej karcie otworzył się ten sam obrazek. I teraz tak samo w przypadku drugiego obrazka. Jeśli chodzi o H T M L, mam nadzieję, że zrobiłem dobry wstęp i że wszystko rozumiecie. Nauczyliśmy się troszeczkę tego H T M L-a, no i następnie chciałbym, żebyśmy poznali, na czym polega stylowanie. Na początku te rzeczy poznamy troszeczkę pobieżnie, ale ja po drodze będę tłumaczyć mnóstwo bardzo ważnych zagadnień. Będę starał się również Was nie przytłoczyć tą wiedzą, bo wiem, że jeśli pewnie to oglądasz, to jest to dla Ciebie nowe, więc chciałbym tutaj wykazać się delikatną empatią i podawać tą całą wiedzę w troszeczkę mniejszych porcjach. Zapraszam do dalszego oglądania moich filmów i cześć!